Cześć, ja jestem XV22, to jest kanał OSALS. Chciałbym Ciebie zaprosić serdecznie do oglądania nowego sezonu z LS-a 15, w którym będę występować może i ja, może i ktoś inny, albo i sam Osa, bo on nie ma przyjaciół, jest forever alone. Jak widzisz, za mną stoi wielka maszyna do cięcia drzewa, a po mojej lewej stoi New Holland z przyczepą do ładowania drzewa. Także już chyba wiesz, o co chodzi w tym następnym sezonie. Będziemy jebać w pierdol, robić tym jebanym drzewom tak, że kurwa pół mapy wytniemy. A rolnictwo może w jakimś odcinku się pojawi. Może i nie wiesz, ale Osa jak w prywatnym, jakby w swoim prywatnym życiu posiada spółkę leśną, najraczej jego ojciec, także Osa będzie się czuł niczym w swoim żywiole. Także piła w dłoń, kask na głowę i do roboty.